Cześć chłopcy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Steven, a to jest mój palec. A ja mam pałkę. Ja mam pilot. Kurde stary, zaskoczyłeś nas tym pilotem. Wiem, mam mnóstwo takich niespodzianek. Chłopie, musisz wracać, słuchaj, tam jest sterta brudnych naczyń i mama na mnie krzyczy. A ja mam dwie różne skarpety. Naprawdę? Kurde. Tu jest ten smród? Słuchaj, nie będę teraz myć żadnych naczyń. Wracaj tam, bo mama da mi popalić. Nie, ja muszę teraz jechać na W F. Aha. Kurde, jak ty śmierdzisz, weź. Odejdź. Mam cię zabrać do domu i koniec. Dobra, na razie. Nie będę już tracił swojego czasu. On nie myje naczyń. No i co? Trzeba go ukarać. Bierz go, murzynie. Gotuj się, Steven.